Cześć! Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj odcinek specjalny. Mamy, jest to dwusetny film na moim kanale, więc dzisiaj chciałem poruszyć ważny temat. Czy dalej opłaca się, czy dalej warto zostać stolarzem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Zapraszam do oglądania. No i cóż, czy warto zostać tym stolarzem? Ja uważam, że warto, aczkolwiek to nie jest najważniejsze, czy zostaniecie stolarzami, grabarzami, czy tam kimkolwiek, kowalem. Najważniejsze jest chyba to, żeby robić, co się chce, ale też, żeby być przedsiębiorczym. No, teraz mamy takie czasy, jakie mamy. Nie zapowiada się, że będzie lepiej. To nie jest rok dwa tysiące osiemnasty, gdzie można było zakładać, że wszystko będzie się fajnie rozwijało, że będzie z roku na rok coraz lepiej. Mi się wydaje, że te czasy przynajmniej przez jakiś czas nie wrócą i trzeba się przyzwyczaić do tego, co jest, co mamy. I takie czasy rodzą też swoje wyzwania, bo jeśli wy jesteście w tym miejscu, w którym jesteście i wygodnie wam w tym miejscu i chcecie w nim zostać, to za jakiś czas może się okazać, że zostaniecie z ręką w nocniku, bo te czasy wymagają od was mobilizacji. Możecie się mobilizować w różnych kierunkach, możecie robić różne rzeczy. Może to jest dobry moment, żeby coś zmienić w swoim życiu. Może żeby założyć firmę, a może żeby iść na studia, możliwe, żeby się dokształcać. Na dzień dzisiejszy, co mogę wam polecić na pewno i się nie zawiedziecie na tym, to inwestować w siebie, w swój czas, e, przede wszystkim dokształcać się, rozwijać się na różnych płaszczyznach. Mogą to być języki, może to być rozwój osobisty, rozwój marki osobistej, dokształcanie takie biznesowe, przedsiębiorcze. To już musicie sobie wybrać, e, i w jakim kierunku chcecie się rozwijać, ale to jest na pewno bardzo dobry krok, bo pamiętajcie, że jeśli kiedyś wam czegoś zabraknie, zabraknie wam pieniędzy, nie daj Boże, no różne są sytuacje, to to, co zostaje u was w głowie, to to, to macie, nikt wam tego nie zabierze. Kolejna rzecz, czy warto zostać stolarzem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Nie wiem, czy warto zostać stolarzem. E, warto za to mieć odłożone trochę pieniędzy, najlepiej w różnych formach, bo znowu mówię, czasy idą niepewne i tutaj należałoby się skupić. Można to zrobić znowu w różnych sposób.
Jeśli pracujecie na etacie, spróbujcie pogadać z szefem, może sypnie wam trochę grosiwa, ale może też warto pomyśleć o tym, żeby wykorzystać swój wolny czas, nie tylko po pracy Netflixy, znajomi, piwko, tylko może jakaś dodatkowa praca, może jakieś ćwierć etatu, cokolwiek. A jeśli to wam mało, to może rzeczywiście warto rozmyślać o um, innym kierunku, czyli właśnie założenie szeroko pojętej działalności gospodarczej na różny sposób. Ale ten film nie ma być miły, możliwe, że ma być troszeczkę motywacyjny, więc troszeczkę wam się też ode mnie oberwie, niestety. Ostatnio od tych youtuberów dostajecie, obrywacie, tak, nasi drodzy widzowie, ale y, nie mam nic złego na myśli. Y, Chcę wam tylko coś uświadomić. Y, Zdaję sobie sprawę, że wiele osób, które ogląda mój kanał, gdzieś tam myśli, gdzieś tam by chciało, a nie wie jak e, iść taką drogą jak ja albo podobną. I tak chcecie, chcecie, ale tak naprawdę nie chcecie, bo nic w tym kierunku nie robicie. Uważam, że jeśli tylko i wyłącznie nie macie naprawdę dobrego etatu, to ciężko się będzie wam dobrze rozwinąć z samego właśnie etatu. I tutaj e, działalność gospodarcza jest dobrym kierunkiem. E, jest to chyba na tą chwilę najkrótsza droga, żeby osiągnąć jakiś swój zamierzony cel, e, żeby odłożyć trochę pieniędzy, bądź zarobić trochę pieniędzy i zainwestować w coś innego. Nie jest to jednak droga prosta, bo też wielu osobom się wydaje, że a, założę sobie firmę, nie będę musiał chodzić do pracy, rano nie trzeba będzie wstawać, jestem panem swojego losu, chcę wolne, robię sobie wolne, chcę sobie spać, to sobie śpię do południa. Nic prostszego. Otóż nie, no jest to droga przez mękę, jeśli chcecie, żeby to się jako tako rozwijało, w szczególności jeśli nie macie jeszcze doświadczenia takiego biznesowego, to niestety to nie jest łatwa sprawa i musicie się liczyć z tym, że no to jest przynajmniej te dwanaście czternaście godzin musicie na to poświęcić dziennie, czasem sobotami, czasem z niedzielami. Takie były moje początki od rana do wieczora. Dalej dużo pracuję, ale pracowałem i w sobotę, pracowałem w niedzielę czasem, jak trzeba było. I dopiero po jakimś czasie można powolutku odpuszczać, choćby nawet tak jak u mnie to wygląda, ja już nie pracuję w niedzielę, mogę poświęcić ten dzień na rodzinę, ale początki były inne, cel był jasno określony i wydaje mi się, że to, gdzie tutaj jestem, chodzi mi o moment w moim życiu, e, osiągnąłem dość sprawnie, aczkolwiek nie ustrzegłem się wielu błędów. Sam nie miałem wcześniej, miałem doświadczenie biznesowe, ale powiedzmy, że wszystko musiałem wypracowywać sobie sam, sam się uczyć. I tak naprawdę dopiero ostatnie lata to jest taki troszeczkę lepszy rozwój. Wcześniej bywało różnie, więc też chcę Was przestrzec, że u Was może być podobnie. Czego Wam nie życzę, mam nadzieję, że wszystko uda się za od razu. Ale wracając do tego, do Was, moi kochani widzowie, oglądacze, e, tak jak mówiłem, zdaję sobie sprawę, że wielu z, na, z Was mnie e, ogląda, chciałby iść tą samą drogą, ale tego nie robicie. E, pomimo tego, że jest jak jest, jest coraz drożej, różne tego typu rzeczy, relatywnie trzeba przyznać, że żyjemy w dobrych czasach. Każdy ma telefon, raczej każdy ma gdzie spać, nie ma z tym problemu. Jak ktoś chce, to ma samochód, możemy jeść to, co chcemy, chcemy jeść na mieście, to możemy jeść. No nieważne, jeden może jeść codziennie na mieście, a drugi raz w tygodniu, ale to jest wszystko w zasięgu ręki, więc relatywnie trzeba przyznać, że żyje nam się w dzisiejszych czasach, takie jak one są, dość wygodnie. No i właśnie to jest troszeczkę też problem z tą chęcią do zrobienia kroku do przodu, czyli ta wygoda. Żyjemy w takim momencie, w takiej, w takiej bańce, zawsze ktoś żyje w bańce, ale żyjemy w takiej swojej strefie komfortu, z której ciężko nam wyjść, bo mamy gdzie spać, tak jak mówiłem, mamy jakąś tam pracę, starcza nam, a jednak podjąć decyzję, że rezygnuję z tego wszystkiego i zakładam własną działalność, no wiąże się z ryzykiem. No to jest biznes, tutaj zawsze istnieje ryzyko. Czyli mam do wyboru zrezygnować z czegoś, zostać przy tym, co robię i mieć w miarę dobrze, bądź podjąć ryzyko. I tutaj właśnie to ryzyko jest czasem decydujące i nie decydujecie się później założyć własnego biznesu. Otoczenie, w którym żyjecie, wasi znajomi, rodzina bardzo często też się do tego przyczyniają, że nie podejmujecie takiej decyzji. Czasem z zawiści, czasem z niepewności, z obawy, że coś się może złego wydarzyć, dookoła słyszycie, a może jednak tego nie rób, przecież ci jest dobrze, masz fajny etat, po co kombinować, jak jest dobrze, a ty będziesz coś więcej chciał robić. I słyszycie to dookoła, od rodziny, od najbliższej rodziny, od znajomych i sami utwierdzacie się w tym, że może jednak nie warto tego robić. A poza tym mówią wam tak, że a nie uda ci się, Coś nie wyjdzie, nie próbuj. Zwróćcie uwagę, jak jest człowiek młody, taki malutki, tak? Co dopiero zaczyna chodzić, robi pierwsze kroczki, wszyscy mu kibicują, tak, tak, super ci idzie, co nie zrobi, to wszyscy go dopingują, jest fajnie, ale przychodzi taki moment w życiu, starzejecie się i nagle wchodzi się w taką rutynę, w taką nijakość. Właśnie wszyscy zaczynają mówić, a nie próbuj, nie uda ci się, nie doceniają cię. Przez to ty też się sam nie doceniasz i to są też y, powody, dla których nie chcesz albo boisz się podjąć jakąś decyzję, że chcesz coś zmienić w swoim życiu. Do tego, co jest normalne i oczywiste, boimy się porażki. Każdy nie chce porażki, a w szczególności jeśli dookoła ci mówią, że się nie uda, ty jednak coś spróbujesz, a jednak się nie uda, bo oczywiście jest takie ryzyko, no to będzie w ogóle masakra, będziesz zdołowany, bo każdy ci powie, a nie mówiłem, trzeba było zostać na tym etacie, było fajnie, a ty kombinowałeś i ci nie wyszło. I chciałbyś pewnie, żebym ci powiedział, że wszystko będzie super, nie będzie problemów, tak, zakładaj biznes, będziesz bogaty, będziesz jeździł fajną furą. Tak nie będzie prawdopodobnie, przynajmniej przez jakiś czas. Jeśli dopiero co zaczynasz, będziesz musiał się potknąć i to nieraz będziesz musiał rozwiązywać masę powodów, o których nawet nie wiesz, że takie powo-, takie problemy mogą istnieć, ale z czasem polubisz to, polubisz rozwiązywanie właśnie tych problemów i właśnie w tym znajdziesz cały fan z prowadzenia działalności gospodarczej i samorozwoju. I jeśli pójdziesz tą drogą, będziesz zawzięty, będziesz par do przodu, jest szansa, że os-, osiągniesz sukces, ale dalej, czy bycie stolarzem w dwa tysiące dwudziestym roku się opłaca? Nie wiem, nie jestem ci w stanie na to odpowiedzieć, ale mogę ci powiedzieć, że warto w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pomyśleć o odkładaniu pieniędzy i inwestowaniu w inne rzeczy niż tylko i wyłącznie w polską złotówkę. No ale przecież inwestowanie nie jest dla mnie, ja nie jestem inwestorem, e, nie jestem w stanie odłożyć pieniędzy, przecież pracuję tylko i wyłącznie na etacie, zarabiam trzy tysiące złotych, nie ma takiej możliwości, bo ledwo mi starcza od pierwszego do pierwszego. Nic bardziej mylnego. Można nawet odkładać bardzo drobne sumy pieniędzy. Ja na przykład robię to w ten sposób, mam taką szkatułę i tam odkładam wszystkie drobniaki. dziesięć groszy, dwadzieścia groszy i tak dalej, dwójki, piątki i to sobie leży i w ogóle to jest do niczego niepotrzebne, aż przychodzi dzień liczenia kasy.
Zbieranie nawet tak drobnych kwot pieniędzy może spowodować, że za jakiś czas będziecie mogli wymienić to na coś bardziej konkretnego i to jest właśnie inwestowanie. Nie chodzi o to, że z miesiąca na miesiąc musicie koniecznie odkładać trzy tysiące złotych, to może być dwieście złotych, może być pięćset złotych, ale po jakimś czasie takie nawet drobne kwoty spowodują, że będziecie mogli je przeznaczyć na coś bardziej konkretnego, mogli, będziecie mogli je zainwestować w taki sposób, jaki wy uznacie dla was bezpieczny, komfortowy i taki, który będzie sprawiał wam przyjemność. I odpowiedzmy sobie na pytanie, czy warto zostać stolarzem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Nie wiem, nie jestem w stanie wam odpowiedzieć na to pytanie, ale wydaje mi się, że szczególnie w tym roku warto marzyć i warto spełniać swoje marzenia. Często jest właśnie tak, że wy boicie się rozwoju, boicie się zmian, bo nie widzicie celu. A może odwróćcie sobie to, znajdźcie sobie cel i zastanówcie się, jak można ten cel osiągnąć. Jeśli sobie uświadomicie, że z prostego etatu, gdzie pracujecie osiem godzin i później często marnotrawicie ten czas, nie osiągnięcie, nie osiągniecie tego celu, nie osiągniecie waszego marzenia. No ale z drugiej strony na marzenia przecież przyjdzie czas, na razie jeszcze jesteśmy młodzi, będzie za jakiś czas, za dziesięć, za piętnaście lat odłożę trochę kasy i wtedy będę spełniał swoje marzenia. A skąd wiesz, że będziesz żył za te piętnaście lat? Żyjesz tu i teraz i to jest twoja przestrzeń życiowa i uważam, że powinno się ją wykorzystać maksymalnie dobrze, ale właśnie tu, w tym miejscu, w tym czasie, w naszym kraju, w naszej Polsce i korzystać z tych zasobów, z tych możliwości, które macie dostępne, a jest ich naprawdę wiele. Tylko bardzo często problem polega na tym, że wmawiają wam, że nie możecie, nie umiecie, nie ma takiej możliwości, że to się nie uda, a jednak się udaje. Są ludzie, którym się to udaje. Ja nie uważam siebie za taką osobę, ale chciałbym, żeby za jakiś czas tak było, żebym mógł powiedzieć, że mi się udało, to jest mój cel i będę do niego dążył i nikt mi w tym nie przeszkodzi, chyba że sobie sam w tym przeszkodzę. Takie możliwości <laughs> też są oczywiście, ale stałem się na tyle, można powiedzieć, wyrafinowany, że staram się, tak? To nie jest tak, że, że to się udaje za każdym razem, ale odrzucam zdanie innych, przede wszystkim skupiam się nad tym, co ja chcę i jaki jest mój cel, co chcę osiągnąć ja sam I dopiero wtedy szukam ludzi, którzy mogą mi w tym pomóc, którzy myślą podobnie jak ja. I wtedy, jeśli się znajdzie takie osoby, jest szansa, że właśnie w kilka osób w takim towarzystwie jesteście w stanie osiągnąć swój, swój cel szybciej, sprawniej i oczywiście przyjemniej, bo to też musi być przyjemność. To nie chodzi o to, żebyście coś robili, co wam nie sprawia frajdy. I też, co się wiąże z tym punktem, może się okazać, że będziecie musieli się zastanowić nad selekcją swoich znajomych. Często jest właśnie tak, że wasi znajomi, nie chcąc dla was źle, ale żyjąc w pewnym otoczeniu, nie zdają sobie sprawy albo nie rozumieją, jakie są wasze oczekiwania, wasze pragnienia. Chcąc dla was dobrze, ciągną wam niestety w dół albo ewentualnie zostajecie cały czas na tym samym poziomie. Więc może się okazać, że warto jest pomyśleć nad zmianą znajomych. Jest takie powiedzenie, że jesteście wypadkową pięciu osób, z którymi się zadajecie na co dzień. Zastanówcie się, z kim się spotykacie, jacy są wasi znajomi i czy nie jest właśnie tak, jak powiedziałem, że mniej więcej jesteście średnio pięciu tych osób. Każda z tych osób ma jakieś swoje przekonania, swoje wartości i może się okazać, że w rezultacie wy myślicie podobnie i jesteście w podobnym momencie. I czy warto zostać stolarzem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Nie wiem, czy jest warto zostać stolarzem, z tego względu, że sam próg wejścia w stolarstwo jest relatywnie wysoki. Samo bądź wybudowanie, bądź wynajem powierzchni do pracy, warsztatu, narzędzia, to jest naprawdę duża kasa i trzeba się zastanowić, czy ma to sens, czy nie można osiągnąć podobnego celu w inny sposób. No chyba że chcecie się tym zajmować, wtedy nie ma żadnego problemu. Ja chciałem od początku i to robię, nie zważając na to, na same koszta tej działalności. <laughs> Oczywiście one w tym momencie rosną, ale powiedzmy, że na tą chwilę mogę się nimi odrobinę mniej przejmować. Już powiedzmy jakiś pułap mam, z którego mogę korzystać. Nie muszę budować warsztatu, nie muszę kupować maszyn, maszyn, więc teraz i w tym momencie z tego korzystam. A może jest tak, że nie trzeba od razu budować wielkiej stolarni, nie trzeba kupować drogich maszyn, może, może można zacząć od czegoś innego, do czego zawsze zachęcam, nawet u mnie w firmie.
Niejednokrotnie było tak, że zgłaszały się do mnie osoby, które mówimy, mówiły tak, ja chcę układać schody, chcę się tego nauczyć, czy mogę z tobą współpracować? Ja zawsze takim osobom mówię, jak najbardziej, nie ma żadnego problemu, możemy współpracować, można to zrobić nawet na bardzo prosty, bardzo prosty sposób. Ja zapraszam na montaże, przekazuję całe know-how, przekazuję wiedzę, jak się to robi, jakie są sposoby, jakie narzędzia są potrzebne, a umówmy się, do samego montażu schodów próg wejścia w taki biznes nie jest za bardzo wysoki, można to e, dość szybko ogarnąć. Czyli ode mnie dostajecie wiedzę, co jest potrzebne, e, jak się to robi. Niejednokrotnie mówiłem, że jak się nauczysz, to ja mam naprawdę dużo pracy i chętnie oddam część tej pracy, albo zachęcałem osoby, żeby zostały montażystami u nas. I tutaj się zaczyna problem, bo wiele osób chce, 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 a jak ja mówię, sprawdzam i zapraszam na montaż, no to tutaj już jest gorzej i, i już te osoby mówią, a że może jednak nie, a teraz nie mam czasu, a może następnym razem. No i właśnie to tak wygląda, że y, uważam, że z jednej strony byście chcieli, ale jak przychodzi co do czego, wolicie zostać w swojej strefie komfortu, nie chcecie zrobić tego kroku do przodu, pomimo że e, same rozwiązania, same możliwości macie praktycznie na wyciągnięcie ręki. I odpowiedzmy sobie teraz na ważne pytanie, czy stolarstwo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku się opłaca? Ja uważam, że się opłaca. Jest to branża, która się ciągle rozwija, jest to branża, która nie przemije, jest to branża, w której brakuje fachowców i będzie ich coraz mniej, dlatego też branża stolarska staje się branżą eks- ekskluzywną i same produkty, e, jakie wytwarza ta branża, będą coraz droższe, również ze względu na braki w materiale, braki w ludziach. Więc jest, uważam, że jest to dobra droga i inwestowanie w wiedzę, w umiejętności związane z tą branżą są jak najbardziej pożądane i jest duża szansa, że w, nawet w niedługim okresie czasu przyniosą Wam korzyści również materialne, nie wspominając o samej satysfakcji pracy z drewnem. I do czego chcę Was zachęcić tu i teraz, tak jak stoję. Rozwijajcie się, zdobywajcie wiedzę, zdobywajcie umiejętności, inwestujcie w siebie, bo to, że zainwestujecie w siebie, również wasze najbliższe otoczenie w dłuższej perspektywie czasu na tym skorzysta. Nie zważajcie na głosy, które was dołują, które wam odradzają niektórych rzeczy. Próbujcie, bo jeśli nie spróbujecie, to się nie dowiecie. To, że oglądniecie Michała w internecie, To nie znaczy, że tak jest. Sami szukajcie tej wiedzy, szukajcie doświadczeń, inwestujcie w znajomości, inwestujcie w, tak jak mówiłem, wiedzę. Starajcie się odłożyć trochę kapitału, zastanówcie się, jak można go zainwestować, co przyniesie Wam długofalowe korzyści. Odradzam Wam siedzenie przy komputerze, oglądanie Instagrama, Netflixa, H B O, czy co tam macie, tracenie czasu. Co Wam mogę jeszcze odradzić? Odradzam Wam bycie leniwym, bycie biernym, przeżywania swojego życia z dnia na dzień. Odradzam Wam kontaktów ze znajomymi, którzy Was ciągną w dół i nie prowadzą do samorozwoju. Za to zachęcam, żebyś usiadł, zastanowił się, co chcesz w życiu robić i później zaczął to robić. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście już dwieście odcinków na moim kanale. Już się szykuję bardzo powoli, ale jednak kolejne dwieście, także zostaję z Wami na dłuższy czas. Jeśli chcecie zobaczyć, jak zaczynałem, zapraszam, to nie było dawno. Jak sobie zobaczycie playlistę, filmy, kiedy one zaczęły się pojawiać, to był mój start z branżą stolarską. W tym momencie jestem tutaj, gdzie jestem. Nie wiem, co będzie za pół roku, za rok. Sam się za każdym razem dziwię temu, co można zrobić w tak krótkim czasie. Jednak wszystko to jest tylko i wyłącznie efektem ciężkiej pracy i to w tym momencie można śmiało powiedzieć, że nie tylko moim, ale całego naszego zespołu, który się rozwija. A jeśli ty jesteś tą osobą, która bardzo by chciała y, spróbować układać schody, ale boisz się odezwać, boisz się pojechać ze mną na ten montaż, ja nie gryzę, ja nie biję, przynajmniej mocno, więc y, zachęcam, że jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to może to jest jakaś metoda. Cały czas szukamy montażystów. Jeśli interesuje Cię ciekawa praca w ciekawym zespole, y, chcesz być jednakowoż osobą samodzielną, masz taki dryg techniczny, jesteś sprawny fizycznie, bo nie ukrywajmy, że układanie schodów czy cała branża stolarska opiera się też, opiera się też o pracy fizycznej, to zapraszam do kontaktu. Dostaniesz całe know-how, jak, jak się pracuje, jak się montuje schody, jakich metod, z jakich metod się korzysta. Dostaniesz no, najprawdopodobniej jakieś swoje własne zlecenia już za jakiś czas, więc yy, uważam, że Jest to dobra droga, jeszcze zważając na to, że sam próg wejścia w taki biznes nie jest duży, bo tutaj nie potrzeba dużych maszyn stacjonarnych. Wymagane są dość drobne narzędzia elektryczne, które można zdobyć niedużym nakładem pracy. Więc cóż, bardzo zachęcam, jeśli miałbyś ochotę do takiego spotkania. A cóż, Wam jeszcze raz bardzo dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się już w kolejnej realizacji. Trzymajcie się. Cześć!